Witajcie już w drugim tygodniu, w którym rozważamy list papieża Franciszka Patris Corde dotyczący serca ojcowskiego, które przejawił w swoim życiu święty Józef, który patronuje nam w tym roku. Dzisiaj już czwarty punkt, który mówi nam o tym, że Józef jest ojcem przyjmującym. Przyjmującym to znaczy yy, przyjmuje rzeczywistość taką, jaką jest. Potrafi dać się, można powiedzieć, zaskoczyć w jakiś sposób. Nie żyje tylko w perspektywie swoich marzeń, oczekiwań, wizji, planów. Najpełniej to widać właśnie w historii, którą mamy dokładnie opisane te momenty, w których jest on bohaterem, to znaczy moment przyjęcia Maryi i Jezusa, nowo poczętego życia, które przecież wie, że nie jest jego. Plan Boży zaskakuje, a jednak święty Józef pozwala sobie na odwagę przyjęcia rzeczywistości i Bożej perspektywy. Można powiedzieć po ludzku, przecież mógł uznać, że to był tylko sen. A jednak znajduje odwagę do tego, żeby ochronić Maryję, jej godność, nie narazić jej na zniesławienie, nie narazić jej na trudne i problemy, które mogłyby wiązać się z wymierzeniem wobec niej nawet kary śmierci, ale właśnie jest tym, który przyjmuje. I właśnie ta postawa daje, została nam dana przez papieża Franciszka jako też miejsce do medytacji i do refleksji. Papież Franciszek w tym punkcie cytuje także jeden z ważnych fragmentów Słowa Bożego z listu do Rzymian. Wiemy, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra. I cytuję tutaj także pewien dopisek świętego Augustyna, który mówi o tym, że nawet i ze złego Bóg potrafi współdziałać dla dobra wierzących. W tej postawie możemy właśnie zobaczyć, że życie chrześcijańskie jest głęboko osadzone w realizmie, to znaczy w rzeczywistości, która jest dookoła nas. Nie jest fruwaniem w świecie idei, próbą udawania, że coś jest, czego nie ma, albo próbą tylko jakiegoś idealistycznego ujęcia rzeczywistości, ale jest miejscem, w którym ja mam kontakt z konkretnym człowiekiem, z konkretną rzeczywistością, wierząc w to, że nawet kiedy z wiarą przejdę przez trudne momenty, bolesne dla mnie, to jednak potrafię w nich doświadczyć Bożej pomocy, opieki i ochrony. I właśnie święty Józef w swoim zaufaniu względem Pana Boga, właśnie szczególnie w momencie, w którym przyjmuje Maryję, po ludzku w niewyjaśnionej dla niego y, sytuacji, pokazuje właśnie po pierwsze tę odwagę, tę zdolność przyjęcia, Ale także, jak konkluduje papież Franciszek, że tą postawą musiał się wykazywać także w codzienności. Wtedy, kiedy doświadczał słabości drugiego człowieka, których spotykał, po to, aby doświadczyć ich właśnie swoją łagodnością i przyjęciem takimi, jakimi są. Nie ty masz być taki, nie tak masz zrobić, ale właśnie przyjmuję cię taki, jakim jesteś. Ale pozwól, że pokażę ci, jak może to wyglądać inaczej. Lepiej, bardziej po ludzku, z Bożej perspektywy. I właśnie ta perspektywa jest właśnie perspektywą przyjęcia z jednej strony woli Bożej, zetknięcia się z rzeczywistością, ale także ostatecznie świadomością tego, że to Bóg będzie obrońcą, że to właśnie w tej woli może się wypełnić najlepsze dobro, nawet jeżeli po drodze spotykają mnie grzechy ludzkie, moje słabości czy niesprawiedliwość bardziej bądź mniej wymierzona konkretnie wobec mnie. To zaufanie pokazuje, że chrześcijaństwo i ojcowskie serce zadaje sobie pytanie, co ja tutaj mogę zrobić, a nie jakiego świata bym teraz oczekiwał, który nie istnieje tak naprawdę. Co mogę tutaj realnie zrobić? Jak ten świat mogę dzisiaj uczynić lepszym? W jaki sposób mogę przyjąć, przemienić ten świat właśnie zgodnie z wolą Bożą? Niech więc ten przykład świętego Józefa i ten przymiot jego serca ojcowskiego nam też towarzyszy w tym tygodniu. Zadaj sobie pytanie, jak, w jaki sposób ty żyjesz i patrzysz na swoją codzienność? Czy uciekasz w fantazjowanie, w, pe- w perspektywę tego, co by musiało się zmienić, żeby moje życie było dla mnie lepsze, szczęśliwe? Czy może zastanawiam się nad tym, co ja dzisiaj po prostu mogę uczynić? Choćby to był drobny znak, nie jakiejś fundamentalnej zmiany, ale po prostu dzisiaj jaki gest mogę wykonać, co mogę zmienić w moim życiu, jaką praktykę podjąć do tego, aby moja rzeczywistość stawała się po prostu dla mnie, dla innych lepsza, a może po prostu bardziej Boża. Niech zatem przykład świętego Józefa nas wspomaga.